Nietradycyjny sklep, ale bardzo często sklep internetowy to miejsce, gdzie kupujemy sporą ilość towarów. Czy zakupy online są zawsze udane, czy może jednak coraz więcej skarg trafia do Miejskiego Rzecznika Praw Konsumenta?
Jak najbardziej. Rzeczywiście, tak jak pan zauważył, w ubiegłym roku z uwagi na to, że no, sprzedaż w lokalu przedsiębiorcy była utrudniona ze względu na panujące lockdowny, to popularność zyskała sprzedaż w sieci i faktycznie około 20% więcej spraw, które trafiało do nas w porównaniu z 2019 rokiem, jeśli chodzi o umowy zawierane na odległość, no to taki wzrost nastąpił i więcej zapytań, więcej problemów i różnorodność tych problemów również.
Najczęstszy problem to moment, w którym dokonaliśmy płatności, ale nie otrzymaliśmy zamówionego towaru.
Jest to jeden z typowych przykładów tych umów dotyczących na odległość, ale również problemy z odstępowaniem w przypadku odstąpienia od umowy ze zwrotem towarów i spory dotyczące jakości zwracanego towaru. Również kwestie związane z tak zwanym dropshippingiem, czyli umowami dotyczącymi pośrednictwa przy sprzedaży, gdzie kupujący tak naprawdę wydaje mu się, że kupił towar u danego przedsiębiorcy, a tak naprawdę to ten przedsiębiorca był tylko pośrednikiem, a sprzedawcą jest jakiś inny przedsiębiorca, najczęściej z Dalekiego Wschodu. Również te umowy na odległość dotyczyły takich niedozwolonych postanowień, gdzie rzeczywiście albo ograniczano, albo w jakiś sposób próbowano uniemożliwić konsumentom prawo do odstąpienia od umów.
Pozostaje więc zachować ostrożność, zwracając uwagę na kilka ważnych kwestii, zanim dokonamy zakupu jakiegokolwiek towaru.
Przede wszystkim powinniśmy zwracać uwagę na to, od kogo kupujemy. W pierwszej kolejności zawsze sugeruję, żebyśmy sprawdzili, kto jest sprzedawcą. Czy ten sprzedawca to ma siedzibę na terytorium Polski, czy być może jest to przedsiębiorca, który ma swoją siedzibę poza granicami, bo w przypadku, jeżeli to jest jeszcze przedsiębiorca, który ma swoją siedzibę na terenie Unii Europejskiej, to zawsze w przypadku jakiegokolwiek problemu może nam pomóc Europejskie Centrum Konsumenckie. Gorzej, jeżeli jest to z jakiegoś bardzo egzotycznego miejsca sprzedawca, bo wówczas no niestety możemy liczyć tylko i wyłącznie na siebie, a z dużym prawdopodobieństwem można powiedzieć, że te pieniądze są w takim wypadku raczej stracone. No, druga rzecz, sprawdzajmy, czy my tak naprawdę kupujemy towar, czy my tylko nie zawieramy umowę dotyczącą pośrednictwa, bo na tym tle jest szereg problemów. Również pojawił się taki nowy model sprzedaży, tak naprawdę, który nie jest sprzedażą, a jest to umowa dotycząca najmu telefonów, gdzie konsument tak naprawdę nie staje się nabywcą tego towaru, a jedynie najemcą. I nagle okazuje się, że po pewnym czasie dostaje kolejne wezwania do zapłaty, bo zawarł umowę dotyczącą najmu. No, również zwracajmy uwagę na to, czy kupujemy od przedsiębiorcy, czy od osoby fizycznej, ponieważ prawo do odstąpienia od umowy przysługuje nam tylko wówczas, kiedy zawieramy umowę z przedsiębiorcą.